Cześć, z tej strony Kala. Witam Was w najnowszym filmie. Yy, nagrywam dzisiaj paczkę z nowościami od Craft and You Design. Yy, jak widzicie, ja to dostałam osobno w kopercie, żebym, żebym przypadkiem nie zdradziła, yy, nie zdradziła nic przedpremierowo, bo tą paczkę dostałam, tą, tą nowości przedpremierowo, więc nie mogę Wam pokazać, dopóki nie będzie oficjalnej premiery, ale już mogę to nagrać. Także, no jak już to opublikuję, na pewno już była premiera, więc kto był bardziej, bardziej tam pilnował tego, to już wie, co ja tu mogłam dostać. A więc co? Więc pokazuję, co, co jest najnowszych, najnowszym, właśnie najnowszej premierze od Craft and You Design. I na dzień dobry, jak widzicie, mamy dwie nowe maski. Wzór takiego plastra miodu, takich właśnie heksagonów oraz takie, taka, takie romby z takimi pochlapaniami. Bardzo fajne wzory, bardzo lubię ten wzór. Także, także super. Więc wiecie, o, tak to się nazywa. Takie są, takie są numery. Bardzo się cieszę na te heksagony, bo one nie tylko mi się kojarzą z, z pszczółkami, ale również z grami. Jeśli ktoś gra w gry planszowe, to na pewno ten wzór bardzo dobrze kojarzy. Także fajnie, bo to, to sprawi się też super jako właśnie taki wzór dla graczy. Na najnowsze mamy stempelki i zobaczcie, mamy tutaj takie super, super zające. Takie zające właśnie eleganckie z okularami i z muchami. Też taki zając, jakby to powiedzieć, naturalny, no taki bez niczego. Więc bardzo fajne. Nie jestem pewna, czy te zajączki się nie pojawiły już wcześniej w dodatkach do wycinania. Bym musiała to sprawdzić. Gdyby coś, to Wam napiszę, w której, z której kolekcji on był. Także faj-, bardzo fajne zające, idealne właśnie na święta wielkanocne. I teraz wzór, który na pewno dobrze kojarzycie, bo to jest wzór, który już się pojawił w stemplach. Jeszcze pokazałam numeru. Więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to Funny Bunny mają taki numer. I ten wzór na pewno kojarzycie. Już Wam go szukam, bo on już się kiedyś bardzo dawno pojawił. No mój stempel jest już trochę zniszczony, bo yy, brudny. Ja go bardzo często używałam. No gdzie on mi się ukrył? Wiecie co? Ja go gdzieś uk-, gdzieś mi się ukrył. Zaraz go znajdę. Zaraz go znajdę. O, jest.
On jest prawie identyczny chyba tutaj. No prawie, prawie identyczny. <laughs> Różni się trochę. Zobaczcie, tu są takie napisy, tu też mamy napisy. No i wielkością to sami już widzicie, jaka to jest różnica. Więc ten wzór jest bardzo podobny, ale nie identyczny. Myślałam, że jest identyczny, ale jednak nie. Tu się trochę różni, tu ma więcej takich chlapań, jest bardziej rozbudowany. To nie jest taki, wiecie, w taką bardziej eskę, tu mamy taki bardziej owal. Różnica w wymiarach, już Wam mówię, tu jest jedenaście i pół na osiem centymetrów, tak około, bo tak wiecie, przykładam to, yy, przykładam to tak yy, na szybko. Tu było około dziewięć centymetrów na, na sześć, tak bym powiedziała. Więc wiecie, yy, ten wzór jest yy, bardzo podobny, ale nie taki sam. No jest dużo większy. Więc jak widzicie, ja ten wzór <laughs> mam całe opakowanie, to już brudne, rozwalone. Bardzo często właśnie używam to, żeby gdzieś, gdzieś do teł, gdzieś tła sobie po prostu stemplować albo po prostu dodać coś, co się dzieje. Więc bardzo fajnie, że pojawił się w większej, w większej wersji. Tu mamy coś, na co czekałam, czyli nowa serwetka, nowy wzór serwetki. I zobaczcie, jest taka właśnie bardzo fajna, bardzo podstawowa serwetka. Mamy nacięcia z kropeczkami. Ona ma rozmiar dziewięć i pół centymetra, więc jest idealna do boksów. No i ta, on, ta serwetka wycina się pełna. Gdybyśmy chcieli wyciąć środek, to ten środek ma siedem centymetrów i zobaczcie, on ma takie nietypowe przeszycie. To jest coś, czego wcześniej nie widziałam, że takie, wiecie, kreseczki z falami. Bardzo fajne. No i do tej serwetki, czekajcie, tak patrzę, tak, do tej serwetki mamy border. Więc też coś, co w D T prosiliśmy, żeby się pojawiło, czyli serwetki dopasowane z borderami. I znowu to jest rozmiar czternaście osiem, czyli idealny do kartek A sześć. Więc mamy taki border, który wycina z jednej strony właśnie wzór analogiczny do tej serwetki. Mamy taki fajny komplecik. Nowy wzór, bardzo podobny do konkurencji, bym powiedziała, ale no jest jednak troszkę inny, bardziej y, takie te listki są mniejsze. Ta serwetka ma dziesięć centymetrów chyba, czyli no na boksy tak może się trochę nie mieścić. Tak, bym powiedziała, że ma dziesięć centymetrów, więc na boksy troszkę jest za duże do boksów. No, więc mamy listki po prostu. Bardzo lubię właśnie takie liściaste serwetki. Mam chyba dwie albo trzy z różnych firm, więc fajnie, że też Craft and You wydał swoją wersję. Bardzo się cieszę.
Zobaczymy, jak się będzie wycinała. Nowa wersja, nowa wersja, mm, mm, nowa wersja czego? Aha, jeszcze nie pokazała Wam numerów. Więc border ma taki numer. Serwetka, na którą się chyba najbardziej cieszę, ma taki numer. Serwetka z liśćmi, to jest taki numer. Więc szukajcie w sklepach, na pewno się niedługo pojawią. Nowa serwetka, taki bardziej wianuszek z takimi liśćmi. Ja bym powiedziała, że to są liście, tak, tego, Ivy, to jest Ivy bluszczu. To jest taka serwetka z bluszczem, więc super. I nowa, nowe wersje listków winorośli. Wydaje mi się, że te winorośle już się pojawiały wcześniej, tylko były mniejsze. To jest taki numer. Ja nie mam tych, tej pierwszej wersji, bym musiała sprawdzić, czy to jest większa wersja starego wykrojnika, czy to jest coś nowego. No i tu mamy takie winoroślowe gałązki. Myślę, że one idealnie będą pasowały do zeszłorocznych wykrojników z winoroślą. I to są po prostu takie gałązki, więc super, bo y, pamiętam, mam tą wersję taką już sprzed kilku lat winorośli i ona jest bardzo taka mm, y, no, filigranowa, więc ciężko mi ją przyklejać. A tutaj mamy, wiecie, te listki, one są takie dość skupione, więc to będzie bardzo fajnie, bardzo prosto wklejać w kompozycję. Nowa wersja, nowa wersja Bazi. Czekajcie, pokazałam Wam numery? Chyba nie. Ivy Twigs i jak pokazałam, no to trudno, to się powtórzę. Nowa wersja Bazi, taka bardziej delikatna, taka mm, węższa, bym powiedziała, niż te poprzednie wersje. Ja te poprzednie wersje mam, bardzo je lubię. I coś, na co pewnie dużo osób czekało, czyli wykrojnik tulipana. Szczerze, jak popatrzyłam na ten wykrojnik bez patrzenia, co to za kwiatek, to myślałam, że to jest irys. Chyba irys. Nie jestem pewna, ale trochę ten listek mi nie pasował. Więc się zdziwiłam, że to jest tulipan. Jestem bardzo ciekawa, jak wyjdą kwiatki tulipanowe. Z papieru pamiętam, że próbowałam robić tulipany, nie do końca mi wyszły, ale myślę, że z foamiranu czy z materiału wyjdą idealne. Także tak wyglądają najnowsze, najnowsze właśnie wykrojniki. Ja je już mam przedpremierowo, już nie mogę doczekać, kiedy będę mogła Wam je pokazać i kiedy będę mogła już tworzyć z nimi pracę. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że coś Wam wpadło w oko. No, do następnego. Pa!